Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Shakesów. Co my tu dzisiaj mamy? A no nic, kibel zarzucony, cztery dni do nowego kibla, dobrze, dobrze, bo będą chyba sterylne sedesy za tydzień.
Wyglądasz mi na bystrego.
Więc będziemy na nowej aurze, więc będzie można coś tam sobie bez stresu podboostować.
Jak pech, to pech.
Najgorzej jest, jak są sterylne sedesy i was blokują zakończeniem aury.
Jak pech, to pech. Razem się uda.
Mm.
Może następnym razem się uda.
Najgorzej jak macie złodzieja, który was troluje. <laughs> O, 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 dosyp też, dosyp, dosyp, dzięki.
Brawo. Brawo.
Yy, kryształ, mimo wszystko kryształ.
Brawo.
O, i takiego złodzieja to my szanujemy, kochani.
Brawo. Może następnym razem się uda.
Takiego złodzieja to my szanujemy. Jeszcze dorzucił tutaj coś, uhu, uhu.
Brawo.
No dobra, no trzeba przyznać, druid znowu. Druid znowu nakrot. Zerknę sobie tylko w event info. Preview on next week, Witch's Dance, czyli będzie wiedźma, nice, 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 Glorious Gold, super. Forge Frenzy, dusze, Tidy Toilet jest i, pe i peciaki. No to dobrze, czyli będzie i Tidy Toilet, i peciaki, i dusze, i pieniądze. I wiedźma. Wiedźma troszeczkę mniej mnie w tej chwili interesuje, chociaż trochę tego śmiecia się już nazbierało od ostatniej wiedźmy, więc chętnie oczyszczę troszeczkę plecak. Miałem teraz dobre, udane dni pod kątem wiedźmy.
Cześć, witaj. Zajrzyj do kociołka.
Dzisiaj broń to było troszeczkę nie bardzo, bo nie bardzo, no z dwie bronie sprzedałem. Ta się nie nadaje za pięć baniek, tylko epic, to wolimy go mieć na plakat albo na wrzucenie do wiedźmy. No i teraz tak. <clears throat> Dzisiaj z misji taki epiczek i taki epiczek. No ten plus pięćdziesiąt spoko, ale bez punktów życia, więc no nic nie poradzimy na to. Musimy go sobie gdzieś schować. Wyciągniemy sobie ten pierścionek tutaj. <clears throat> Tą klatę sobie przechowamy gdzieś tam, nie wiem, w klatach, nie? Z klatami niech sobie siedzi. W plecaku. No i tutaj nic więcej nie wepchamy, bo naszyjnika nie mamy żadnego do wsadzenia. A bronie były do wiedźmy, więc no nic tutaj nie dorzucimy. Ok. dziesięć ataków zrobione, dwa osiemset, aha, i nic więcej. No i tymczasem Filip Jedynak, regular, <clears throat> dołączył jeden dzień. Nowy wspierający, witamy Filipie, dzięki Ci serdecznie. Ponownie dołączył Karollo, Jakub ponownie dołączył, Dawidowski, nowy wspierający, dzięki serdecznie. Ponownie dołączył Sejten, Kendawi, H T C Titan, ponownie nowy wspierający, dzięki Ci serdecznie. Ponownie dołączył iFumi, Jan Kowalski zmienił poziom na wyższy, to miłe, to miłe, dzięki Janku. Smiley ponownie dołączył, Gąbka dołączył i Konik jeszcze tego prestiża zmienił na wyższy szesnaście dni temu. Zobaczcie, nic się nie dzieje. Oj, zginie, zginie Shakes, niedobrzy jesteście. Mm, no dobra, co my tu mamy?
No nic za bardzo nie mamy. Tu wszystko poklikane, tu wszystko poklikane, ataki zrobione, to nara, nie? <laughs> To prawie, prawie. Z tym, że nie do końca. Także w związku z tym, że za tydzień jest Gold, my pewnie w ciągu... Gold i Wiedźma jeszcze na dodatek. My w ciągu tygodnia... No, wygramy jakiegoś peta. My w ciągu tygodnia jeszcze nazbieramy trochę pieniądza. <clears throat> W Golda będziemy celowali powyżej trzech miliardów. Więc zbliżymy się do dziesięciu miliardów i najprawdopodobniej po weekendzie Golda <clears throat> albo od razu po weekendzie Golda, woda na wodę, albo jeszcze tydzień później yy, zrobimy sobie podsumowanko właśnie, jak ten czas minął na druidzie i na magu, kto ile zarobił Golda, kto ile zarobił expa. Porównamy sobie na takim dłuższym przedziale czasowym, mrok też easy, na takim dłuższym przedziale czasowym, kto jak dał mm, czadu, kto jak dał czadu. Po pierwszych wyliczeniach sprzed dosłownie tam dwóch dni druid okradł i z expa, i z golda, <laughs> więc, więc trzymamy kciuki za to, żeby mag odrobił się w weekend golda, chociaż z golda, chociaż z golda. Mm, trzymamy kciuki, żeby chociaż z golda obrobił yy, druida. No weekend golda będzie decydujący, to nie jest tam jakoś super dużej przewagi, nie ma. Zresztą tą super dużą przewagę można obserwować od razu, trzy sześćset sześćdziesiąt, trzy czterysta siedemdziesiąt to jest sto dziewięćdziesiąt milionów. To wiecie, co to jest sto dziewięćdziesiąt milionów weekend golda? To są dwa kółka, nie? To są dwa kółka, więc yy, no... Więc pytanie, kto ukradnie? dwanaście milionów expa, sześć tysięcy osiemset golda, nice. E, przyzwoicie, przyzwoicie. Także to wszystko jest kwestia tego, kto ukradnie więcej w weekend golda, bo tu jest bardzo podobnie. To znaczy inaczej, jak będzie wyrównani weekend golda, no to druid zwycięży. Jak e, mag ukradnie więcej, no to ma szansę podgonić. Klikamy te ataki, bo już jesteśmy naprawdę, naprawdę blisko. No to będzie wspaniały odcinek, jak w końcu będę mógł powiedzieć, tak, mam pięć tysięcy czci. <laughs> Jaka ta gra bez, bez bocenia jest smutna. Człowiek powinien schować swoje zasady w kieszeń, odpalić boty jak większość płaczków i ten... I już dawno bym to miał, nie? A tu jeszcze ile? Jeszcze siedemnaście. Damy radę. Damy radę, jeszcze siedemnaście. <laughs> Znaczy na magu mam od dawna bez botów też. No kwestia tego, że na druidzie po pierwsze nie chciało mi się robić tych ataków, a po drugie yy, <clears throat> mniej wojów miałem niż na magu. No i tak naprawdę te pięć tysięcy ci najlepiej wbija się na początku serwera. dziewięć i pół golda, bo jak mm, zamarnujecie ten czas i wylądujecie tak jak ja teraz w miejscu, gdzie naokoło wszyscy zabudowani, to jest problem, nie?
Raz złoto, zero grzyba, jest drugie dziesięć milionów, ale zero grzyba piętnaście milionów. No to złota dostał dużo, ale nie dostał mm, grzyba. Tu mamy dwa rozmontowania odłożone. Mamy broń do wiedźmy za trzy miliony, to sobie ją wyrzucimy. Ups. No i mamy następne rozmontowanie, więc mamy na trzy dni rozmontowania, to aż tyle nie potrzebujemy. Coś sobie rozmontujemy. Ten sto dwadzieścia siedem dzisiaj pójdzie pod młotek. Dlaczego tak? Ponieważ item, jak go wrzucimy do wiedźmy, to często zmniejsza wartość kryształu, jak wrzucimy do kibla najpierw. A błyskotka po wrzuceniu do kibla nie zmienia wartości kryształu, więc to wolę sobie zachować na jutro do kibla, nie? A to wtedy zostanie taką rezerwą na następny dzień. No i okej. Jako tako nam to wyszło. Jako tako nam to wyszło. Trzy wygrane w petach były do tej pory. Więc idziemy zobaczyć, czy będzie czwarta. To Omnibun. Yy, to dwa Roguna, jeden tu na przykład. Yy, tu trzy do Ponikonika. Bo wbijamy go na dwieście. Tutaj Jęzogniks musi iść. Tutaj powiedzmy dwa tu. I powiedzmy trzy tu. Jak wygramy ostatnią walkę, to dostaniesz głębią nagrodę, jak nie, to nie. Ostatnie trzy pety, których mi brakuje. <laughs> W ogóle pojawiły się ten... Mm, w ogóle pojawiły się i itemy wielkanocne już, jak ktoś jeszcze nie ma. My oczywiście wszystko już mamy, ale... Mm, no dobra, był pet z dupy, więc nie dostaniesz mm, głębion mm, jedzonka. <clears throat> Także pojawiły się itemy wielkanocne już. E, jakby ktoś chciał wiedzieć, mm, jak ktoś jeszcze czegoś tam nie złapał, to ma szansę. E, a tak poza tym wszystko, wszystko po staremu, wszystko w porządku. Czyli trzy dwa w petach tylko niedobrze. Mm, chociaż nie jest źle, nie jest źle. Do zrobienia co zostało? Kolekcjoner kości pozwól wiedźmie, czyli nic. E, czyli można z czystym sumieniem <clears throat> uznać odcinek za zakończony. czterysta drugi level i pół. Kryształ zbieramy, nic tutaj nie sprzedamy, sześćdziesiąt tysięcy kryształu, dobrze, dobrze, zbieramy, mm, zbieramy dalej. Poty nam się pomalutku będą wykańczać wszystkie, no i nic z tym nie zrobię, bo mam tutaj tylko nieśmiertelkę skitraną jedną, tu mamy skitrany ten beryl, jakby broń wypadła kiedyś lepsiejsza. Zanim my tu się odbudujemy z tych wszystkich kopalni i zaczniemy kopać swoje własne beryle, no to ten beryl czeka na jakąś super mega broń, to musi być naprawdę super mega broń, żebyśmy poświęcili naszego beryla. Mm, bo mieliśmy już średnią mega broń i jej nie założyliśmy, bo szkoda tego beryla. To jest dobry beryl, bo ja tutaj mam pięćset osiemdziesiąt, a to jest sześćset osiemdziesiąt, nie? sześćset siedemdziesiąt pięć, więc sto lepszy beryl, no to musi być naprawdę koks broń, żebyśmy założyli beryla, bo my no, szybko nie wykopiemy beryli. To jest jeszcze szesnasta się buduje teraz, potem siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, to są cztery kolejne kopalnie.
Wtedy sobie pokopiemy jajo, potem do dwudziestu pięciu polecimy, więc no szybko swoich bryli na nowo kopać nie będziemy, ale już będziemy mieli spokój, tak? Bo do dwudziestej piątej można budować i kopać, więc będziemy mogli sobie robić, co tam żywnie dusza będzie e, potrzebowała. Okej? Okej. Okay. No to chodźmy tutaj do pana Magiera. O, jak widzicie, wypadają itemy wielkanocne, mi wypadły z karczmy. Tu też jest spoko, bo nie przewalimy aury.
Wyglądasz mi na bystrzych.
Z tego co widzę. Tu bym chciał klepsydry. Tu bym chciał klepsydry, bo tu mamy dużo mniej klepsydr niż u druida.
Pech. Jak pech, to pech.
I widzę, że gra stwierdza, że to jest uczciwe, żebym miał mniej klepsydr i będę miał dalej mniej klepsydr.
Następnym razem.
<laughs> Boże.
Brawo.
Tak mnie zmuszało do kryształu, aż w końcu dało. No i dobrze. To jest właśnie taka gra, moi drodzy.
Może następnym razem się uda.
Chcecie klepsydry, to nie da. Olewacie kryształ, nagle bach, cztery kryształy, nie?
Może następnym razem się uda.
To jest życie.
Pech to pech.
No i nic, tylko raz kryształ dało. I cóż ja mogę powiedzieć o takim złodzieju, no. Cóż ja mogę powiedzieć o takim złodzieju, poza tym, że strollował mi. Strollował mi cały dzień na magu.
Cześć!
Cześć, dobra. O, to jest dobre. To jest dobre. To jest dobre. Mm. Amuletów już nie mamy. Pytanie, czy mogę gdzieś schować te wspaniałe epiki, które dostałem. Pasek i czapka. Czapkę możemy skitrać i wyjąć tamtą, a pasek już mamy skitrany, więc nie musimy. Dobra. Pasek sobie skitramy tutaj do epików, nie? Dobra. Elegancko. Elegancko. Także pasek taki se, no bo wiadomo, pięć stacji bez dziury. Yy, czapka była nawet w porządku, ale odporność na błyskawice pięćset osiemdziesiąt jeden staty. Yy, niby tu mam też beznadziejne, ale tylko plus dziesięć, więc no... Tylko plus dziesięć? Co to takie słabe? No plus dziesięć. A bo tą czapkę niedawno wymieniałem, to dlatego. Dobra, tą czapkę niedawno wymieniałem, to dlatego, mój kolego. dwa tysiące sześćset expa złapane. Yy, znajdziemy sobie jakiegoś bohatyra i go walniemy prądem. Bohatyra prądem, a co? A co? Bohatyra prądem. Dobra. Odbierzemy sobie wehikuł, może wbijemy level? Nie, nie ma szans dzisiaj, jutro może. jedenaście trzysta, osiem trzysta przyzwoicie. Hmm, czy to będzie jutro level? Raczej tak, raczej tak. Raczej jutro będzie czterysta jeden. Raczej tak. No dobra, nic tu nie ma do roboty. To sześciogłowa hydra. O, może nawet zabijemy ją dzisiaj. Jak tam peciki? Tylko dwa winy dzisiaj, smutno.
Że ta woda jest męcząca. <clears throat> Jadun się sprawił i druid po raz drugi też często go miewam. Też często go miewam. I niestety nie zawsze to wychodzi. Ale tym razem się udało. Druid po raz drugi, sklepany po raz siódmy. <laughs> No ale niestety tylko dwa winy jak na razie, także smuteczek. No nic, zobaczmy.
Miło cię widzieć. Natychmiast.
Abyś grzyby dostał, bo druida już nie przegonisz w pieniądzach, abyś grzybów dostał więcej z koła.
Natychmiast. Szlak, szlak, szlak.
Dużo grzybów i dużo pieniędzy, jak widzicie. Są trzy grzyby. Trzy grzyby, o i trzydzieści milionów złota. Nie jest źle, w końcu gra doceniła to, że chłop ma też już powinien piętnastomilionowe staki dostawać. trzy siedemset dziesięć, trzy pięćset trzynaście, dwieście baniek, czyli jeszcze wzrosła ta strata, bo tamten dostał cztery razy złoto, mniejsze paczki, ale w sumie przekroczyły. Yy, były lepszą, lepszej wartości cztery paczki niż dwa maksy. Yy, więc znowu druid odskoczył z pieniędzmi, no. No, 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 no. I co ja mam mu zrobić? Co ja mam mu zrobić? Trzeba by mu bana załatwić na trzy dni, żeby się uspokoił, nie? Może go zbanujemy po prostu my sami. Yy, zapomnę hasło. Skąd tych śliwek tyle nagle się wzięło? Ocie panie. Ocie panie, skąd tych śliwek nagle? Chyba z koła dostałem pięć. Tak. Dlatego tak nagle tych śliwek tyle. Ale skąd ich jeszcze tyle z koła, tyle zawki bym dostał same śliwki, że nagle mam zapas śliwek, jak nigdy nie miałem, to ciekawe. Tego kroksa na sto kiedyś się też podniesie. Ale teraz nie, zostawimy sobie śliwki na jutro, bo ten Posejdon będzie płakał, nie? Posejdon będzie płakał. Zobaczmy, jak tutaj wyjdzie nam z wodą, z ziemią na wódę. Posejdon, Hydrowir, Posejdon, czyli pet z dupy, czyli przegraliśmy. Uczciwe. Mm, bardzo uczciwe. No i co? Rozmontuj przedmiot i nic więcej. Nudne to. Nudna ta giera jest. Nudna ta giera. Nic tu się nie dzieje. Awka zrobiona, pety zrobione, nakarmione. No nic tu się nie dzieje. Portali nie mamy, tu nic nie mamy. No smutno tu, smutno w tej grze. Jutro czterysta pierwszy level, druid niedługo czterysta trzeci. Hmm. Do kalendarzy daleko. Co my tu mamy ciekawego w kalendarzu? Jakieś truskawki. Dwie poty ciekawe, trochę klepsydr. A co umaga? Kryształ, kryształ, złoto, złoto. No, jedna nieśmiertelka z ciekawych rzeczy. Tylko i wyłącznie. No dobra, moi drodzy, koniec eventu. Mm, epików. Dostaliśmy parę epików, także nie boję się teraz plakatów. Jestem zadowolony. Jestem zadowolony. Na plakaty z epickiej jestem gotowy. To tyle. Trzymajcie się, siemanderko i pa pa!